Jest. I jedziemy. Znowu trzy powtórzenia. Giry mnie bolą. W jednej nodze mam stopę rozwaloną. Tu mam w kolanie rozwalone, nie? I jedziemy.
Tatiana Fox.
Tu łokieć, tu bark. Tap, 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 tap. Tap, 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 tap.
Jesteś Ariana Fox?
Na razie nie chcę zapeszać, ale na razie w ogóle ten ciężar nic nie znaczy. Ten ciężar na razie nic nie znaczy. To jest już sto kilogramów. Teraz w ostatnim treningu zrobiliśmy w przedostatniej serii raz, w ostatniej serii dziesięć powtórzeń. Więc teraz przechodzimy dziesięć kilo więcej. Wydaje mi się, że do pierwszego listopada będzie, machniemy te sto dwadzieścia kilo dziesięć razy. Wydaje mi się, że to jest możliwe. Łapiemy Pawła. Łapiemy Paulę siedemset czterdzieści siedem. Witamy Paulę przede wszystkim witamy, bo ta osóbka jest z nami już od kilku dni. Iki, Monoson, Filipek. Filipek, łapiemy, tapujemy, Filipka łapiemy. Łapiemy te osóbki, mamy pięć tysięcy czterysta polubień, kochani, mamy pięć tysięcy czterysta polubień. Eee, widzę, że kilka osób się stara. Kto jest z nami? Ja czytam, kto jest z nami. Filipek, Kładka, tapujemy, jest z nami. To jest jedna osoba. Filipek, Kładka, tapujemy. Czy ktoś jeszcze jest z nami? Paula, Kładka siedemset czterdzieści siedem. Paula i Filipek. Dwie osobki są z nami. Dwie osóbki są z nami. Larwa sportowego jest z nami. Trzy osóbki są. Trzy osóbki. Piszcie co jakiś czas komentarz, kochani. Piszcie co jakiś czas komentarz. Co minutę komentarz, kochani, bo bez komentarzów same polubienia, same polubienia nie zliczają się. Nie zliczają się tak wysoko i myślę, no, co ja tam mam mówić? Po prostu wiem, co mówię i dlatego o to proszę, żeby tapować. Ale z przerwami. Z przerwami na komentarz. Kamil, łapiemy larwę. Łapiemy, łapiemy. Mamy kolejną osóbkę. Kolejną osóbkę, z którą możemy powalczyć. Mamy, kuwam cię, kuwam cię, łapiemy. Tapujemy. Co tam ci gada w tle? Wytłumaczcie, widzowie, do której będzie live do przed dwudziestą. Później będzie nocne spanie być może. Zależy od widzów, zależy i które miejsce będziemy mieć. Łapiemy, e, co to sok z ogórków, e, ktoś napisał. Łapiemy kolejne osoby, Koroks, łapiemy, kto jest z nami. Ja patrzę, kto jest z nami. Czemu ja czytam te osoby, które nic, których nie ma? Czemu ja czytam jakieś wiadomości, które nie istnieją? Przez pomyłkę. Przepraszam, że to przeczytałem.
Tapujemy, kochani. Powiem wam, że trochę ważyła ta sztanga. Trochę. Ale... No ale tak wiesz. Tak wiesz. No. Ważyła, bo ważyła, nie? Ale mi się wydaje, że może być dobry wynik na stu dziesięciu. Może być dobry wynik na stu dziesięciu. Tak uważam. Nie wiem, jak wy uważacie, ale ja uważam. O, tapujcie, kochani, tapujcie, tapujcie. Zdobędziemy dwadzieścia jeden tysięcy na tym live'ie. Póki trwa, trwa trening. Pierwsza godzina trwa trening. Jesteś, zostaw dzwoneczek, zostaw dzwoneczek, żeby mnie obserwować i widzieć, kiedy są live'y. E, tapujemy, kochani, łapiemy, łapiemy larwę sportowego. Łapiemy, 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 łapiemy te osóbki, które tapują. Tapuje w tej chwili larwa. Pozdrawiamy mocno, e, pozdrawiamy mocno larwę. Łapiemy, łapiemy larwę, łapiemy. Mamy kogoś jeszcze, czy nie mamy kogoś jeszcze? Zobaczymy, kochani. Larwa wysyła polubienia. Łapiemy larwę. Tapujemy, tapujemy, tapujemy. Zobaczymy, ile w zboczeniu sufitu wyciśniemy. Ile w zboczeniu sufitu wyrwiemy. Nie róbcie tego, kochani, nie róbcie tego. Ja to robię, bo chcę i mogę. To jest trening klatki. Ja zaczynam jak, od jakiegoś niszczyciela barków. To jest trening klatki, a ja zaczynam od niszczyciela, niszczyciela barków. Witamy, witamy osóbkę. Paulę witamy. Witamy Paulę, kładka siedemset czterdzieści siedem. Teraz zrobimy jedno powtórzenie. To jest takie przygotowawcze powtórzenie do kolejnego, do kolejnego.